Dzień dobry. A teraz co zrobić, żeby się nie martwić? Jednym z szatańskich zasadzek jest, żeby się człowiek martwił, a w naszym ludzkim zrozumieniu to jest zamartwiał się. Czyli martwił się o wszystko, no, o rodzinę, o pracę, o to, co będzie jutro i tak dalej, o zdrowie. No nie warto się zamartwiać, ponieważ <clears throat> jeśli ja mam Pana Jezusa za tatę i Matkę Bożą za mamę, moi rodzice już są po tamtej stronie, jestem szczęśliwą sierotką, no to no nie warto się martwić tym, co będzie jutro, bo to Bóg się zatroszczy. Oczywiście my musimy myśleć o tym, jak, jak wyżyjemy, jak, jak co zrobimy w dniu jutrzejszym, jak pokierujemy nasze życie, <clears throat> żebyśmy jakiś głupot strasznych nie narobili. Ale zamartwiać się to szatańska zasadzka. Łatwo sobie wyobrazić, że każdy z nas może umrzeć dzisiaj. Ja mogę umrzeć w tej chwili podczas tego nagrywania. No więc po co się martwić tym, co będzie za godzinę, czy jeszcze w dalszej przyszłości, skoro żadnego na to wpływu nie mam, z wyjątkiem mojej modlitwy i chęci zbliżenia do Pana Boga. <clears throat> Więc martwienie się, znaczy my musimy postępować tak, żeby było dobrze. Czyli jeśli mamy dzieci, to modlimy się za te dzieci. No oczywiście uczymy te dzieci, jeśli chcą się uczyć. No, czasami nie chcą. <laughs> Ale staramy się, jeśli my jesteśmy ludźmi wierzącymi i odmówiliśmy koronkę do miłosierdzia Bożego w intencji naszego każdego dziecka, to wiemy, że to dziecko będzie zbawione. Jeśli to dziecko nie chce się uczyć, nie chce przestrzegać zasad, o których Bóg mówi, radząc, jak być żyć szczęśliwie, no to dziecko nie da się przeżyć naszego ży- życia za dziecko. Dziecko musi samo wybierać, ma wolną wolę i musi wiedzieć, kiedy coś boli, a kiedy jest szczęśliwe. No, tak to w życiu jest. Więc zamartwianie się to absolutnie szatańska sztuczka. I do tego jeszcze kolejna historia to zabieganie człowieka, żeby tak zabiegał, praca, dodatkowe zajęcia, coś tam, coś tam, żeby nie miał czasu wejść do kościoła w zwykły dzień, żeby się nie miał czasu pomodlić i zastanowić nad sensem życia. A ten sens życia to jest taki, żebyśmy nauczyli się kochać Boga i bliźniego. To jest jedyny sens tego wszystkiego. To nie, sensem życia nie jest zbudowanie dobrego, wspaniałego życia, żebyśmy um, kulali się między <clears throat> Majorką a Malediwami, jeszcze Seszelami, z wakacji na wakacje i to wtedy będziemy szczęśliwi.
No nie. No nie. Chodzi właśnie o to, żebyśmy się zbliżyli do Pana Boga. Po to my tu żyjemy, żeby się nauczyć kochać Pana Boga i bliźniego. Wiadomo, idzie ciężko, ale staramy się posuwać do przodu. Dobry Boże, ja Ci bardzo dziękuję za wszystko. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkimi zastępami, o Boże, dopomóż, żebyśmy się nie martwili. Duchu Święty Boże, zstąp nas wszystkich. Martwić się to zupełnie zły pomysł, bo to jest moment, kiedy nasz układ psychiki się psuje. <laughs> Nie warto sobie psuć samemu, psuć układu naszego nerwowego. Ojciec Pio powiedział takie piękne słowo: nie patrzcie się tu na dole, co się dzieje źle i tragicznie, tylko patrzcie się w górę do raju. To jest nasze, nasza droga, nasze miejsce docelowe. Jak tam jest pięknie. Jak tam jest pięknie. A jak jest w raju, czy po tamtej stronie, no to fantastycznie opisuje to Fulla Horak, polska mistyczka, ale pełno świętych, którzy to widzieli za życia. Dzieci z Fatimy, Faustyna i mnóstwo innych osób, które za życia widziało tamten świat. Więc warto się nauczyć, jak ten świat wygląda tamten, bo jest wyjątkowo piękny. Mówimy oczywiście o raju. No i starać się unikać czyśćca, bo no tak żyć, żeby unikać czyśćca, czyli uzyskiwać odpust zupełny jak najczęściej. No wtedy, jak człowiek wie, że śmierć to jest spotkanie z Bogiem, to przestaje się bać, martwić i lękać. No i to jest to. Odpust zupełny codziennie można uzyskać na cztery sposoby. Albo odprawić drogę krzyżową w kościele, albo pięć tajemnic różańca z kimś, albo pół godziny nawiedzić Najświętszy Sakrament, albo przeczytać Pismo Święte pół godziny, dowolna modlitwa w intencjach Ojca Świętego, co papież się modli, nie za papieża, tylko w intencjach papieskich, i poprosi o odpust zupełny. W tym momencie szatan nie można skarać, wideł w tyłek nam wpychać i zakręcać. On czasami mi coś tam robi, ale ma takie króciutkie widły, jak komar, że ja prawie tego nie czuję. Staram się trzymać odpust zupełny codziennie. Bardzo za wszystko dziękuję. Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.